Zadanie trzecie. Wyznacz wartość podanych logarytmów. I zwróćmy uwagę tutaj na to, że liczbą logarytmowaną w każdym z tych czterech przypadków jest jedynka. Popatrzmy na ten wzór. Jeżeli liczbą logarytmowaną jest jedynka, to niezależnie od tego, co stoi w podstawie logarytmu, cały logarytm jest równy liczbie zero. Czyli tutaj w zasadzie w każdym z tych czterech przypadków możemy zapisać zero. I teraz z czego to wynika? No bo popatrzmy tutaj też na ten wzór na potęgowanie. Jeżeli sobie dziesięć podnosimy, podniesiemy do potęgi zerowej, uzyskamy jeden. Jeżeli tutaj liczbę dwie trzecie podniesiemy do potęgi zerowej, również uzyskamy jeden. Tylko jeżeli tutaj potęgujemy ułamek, to tutaj należy pamiętać, że takie potęgowanie to nie jest to samo, co takie potęgowanie. Dlaczego? Dlatego, że w tym przypadku my do potęgi m podnosimy tylko i wyłącznie licznik. Natomiast jeżeli mamy takie potęgowanie, to znaczy, że my do potęgi danej musimy podnieść zarówno licznik, jak i mianownik. W związku z powyższym wzięcie ułamka zwykłego w nawias przy potęgowaniu lub nie, jak widzimy, ma kluczowe znaczenie. Popatrzmy teraz na to, co tutaj się dzieje w podpunkcie C. Tutaj jeżeli dwa pi podniesiemy do potęgi zerowej, również uzyskamy jeden. I tutaj również zwróć uwagę na jedną ważną rzecz. Tu mamy dwa pi. dwa pi my możemy zapisać również jako dwa razy pi, czyli to jest iloczyn. W związku z powyższym właśnie, że jest to iloczyn, to ja to wzięłam w nawias, dlatego że ja cały iloczyn podnoszę do potęgi zerowej w tym przypadku. I to ma bardzo duże znaczenie. Dlaczego? Bo jeżeli cały iloczyn podnosimy do danej potęgi, to znaczy, że my do tej potęgi musimy jedną i drugą liczbę podnieść i dopiero mnożymy te wartości przez siebie. Jeżeli natomiast ja bym nie wzięła tego iloczynu w nawias, to w tym przypadku ja do danej potęgi podnoszę tylko i wyłącznie liczbę, przy której stoi wykładnik. I teraz gdybyśmy tutaj mieli sytuację taką, że ja bym miała taki iloczyn i takie potęgowanie, to to by oznaczało, że ja do potęgi zerowej podnoszę tylko pi. Czyli tutaj można byłoby zapisać, że mamy dwa razy pi do potęgi zerowej, czyli dwa razy, no właśnie już nie, nie, nie dwa razy pi, tylko dwa razy jeden, czyli dwa. A dzięki temu, że ja wzięłam ten iloczyn, czy objęłam ten iloczyn w nawiasie, nawiasem, to ja do potęgi zerowej zarówno podnoszę dwójkę, jak również podnoszę pi. dwa do potęgi zerowej jest równe jeden, pi do potęgi zerowej jest równe jeden, w związku z powyższym uzyskujemy tutaj iloczyn jedynki i jedynki, czyli ostatecznie jeden. Więc tak samo jak przy okazji potęgowania ułamków zwykłych, tak samo przy okazji potęgowania tutaj iloczynów, które bardzo często, jak widzimy, mogą się zdarzyć w podstawie logarytmu, ten nawias ma bardzo duże znaczenie. Dokładnie taką samą sytuację mamy tutaj w podpunkcie D, czyli też sześć pierwiastków kwadratowych z trzech muszę wziąć w nawias, dlatego że sześć pierwiastków kwadratowych z trzech to jest dokładnie to samo, co sześć razy pierwiastek kwadratowy z trzech, czyli dokładnie ta sama sytuacja co z dwa pi. Jeżeli ja wezmę w nawias, to całe wyrażenie, to znaczy, że do potęgi zerowej podnoszę zarówno szóstkę, jak i pierwiastek kwadratowy z trzech, uzyskując tutaj ostatecznie jeden razy jeden, czyli po prostu jeden. Gdybym natomiast ja dokonała czegoś takiego, no to tutaj by trzeba było pamiętać o rozpisaniu takim wyrażenia, czyli tutaj mielibyśmy sześć razy jeden, czyli po prostu sześć.